Na forum samorządu wraca pomysł budowy nowoczesnego osiedla mieszkaniowego na prawie 7 hektarach gruntu po Nowotarskiej Spółdzielni Mleczarskiej. Z inicjatywy właściciela terenu zmodyfikowaną koncepcję krakowscy architekci przedstawiali na posiedzeniu Komisji Finansów, Gospodarki Komunalnej i Rozwoju Rady Miasta. Teren ten niespełna 2 lata temu miejscowemu przedsiębiorcy sprzedała Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska Radomsko. To właśnie on obstaje przy zmodyfikowanej w tej chwili koncepcji.
Na tym terenie od 2 lat prowadzę wyburzenie starych budynków, które w ogóle się nie nadają do zamieszkania, do koncepcji, do renowacji, do modernizacji, do tego terenu. To były budynki z lat 70. One są popękane. Technologia była stara. No i jak widać, mój pierwszy pomysł był taki, żeby jednak poprowadzić tą mleczarnię, nie? Ale nie w takich globalnych wielkościach, jak ona jest, nie? Czego na początek zacząłem remont tam masłowni, tamtych rzeczy, małej mleczarni, typu małych przerobów gdzieś do 5000 litrów mleka dziennie. To nie są jakieś wielkie na ten teren ilości, nie?
W ocieplonej i odremontowanej niewielkiej części dawnego zakładu produkcja mleczarska została wznowiona pół roku temu. Właściciel zakupił nową technologię, doprowadził gaz, uruchomił przyzakładowy sklepik. Wyroby opatrzone są teraz prywatną marką Mleczarnia Podhalańska. Myśli o rozwijaniu ekologicznej produkcji, ale już na nowym terenie, właściciel nie porzuca. Jest to jednak perspektywa co najmniej 5-letnia, gdyż wymaga mlecznego surowca z ekologicznych, certyfikowanych łąk. Ponieważ prawie 7 hektarów to obszar zbyt wielki na takie przedsięwzięcie, pojawił się zamysł osiedla mieszkaniowego.
Bo ten teren jest naprawdę atrakcyjny do budowy mieszkań, typu osiedla takiego stworzonego, spokojnego z zapleczem aptek, zapleczem przedszkoli, zapleczem jakichś usług lekarskich, sklepów małopowierzchniowych, no jakichś usług spa i tak dalej. Takie osiedle związane typowo samowystarczalne, ale też nie do końca, żeby ono funkcjonowało w oddziaływaniu, żeby ci ludzie, którzy tu kupią te mieszkania w przyszłości, Mogli skorzystać z atrakcyjnych terenów gorczańskich.
Atrakcyjność powiększają sąsiedztwo ścieżek rowerowych, bliskość Gorców, widok na Tatry, wylot w stronę Białki, Bukowiny Tatrzańskiej, Jurgowa, Czarnej Góry, Pienin i spływu Dunajcem. Ale ma ta lokalizacja również istotny mankament, na który zwracali uwagę radni. Obawy o uciążliwości odorowe związane z sąsiedztwem Podhalańskiego Parku Recyklingu firmy FCC, silnie odczuwalne jeszcze w czasie, gdy obecny właściciel nabywał teren.
Od roku czasu się to tak polepszyło, że w ogóle tu nie ma problemu z tymi rzeczami. No, jeździły tu samochody, parkowały na terenie tu moim. Też ich <clears throat> usunąłem stąd, żeby tu nie stawali. No i resztę myślę, że to nie jest problemem do tego osiedla ta sortownia, bo ona jest dość daleko położona. Zresztą oni w przyszłości mają tam mieć odgrodzenie typu biologiczne, typu las i tak dalej. To tym bardziej to osiedle jest na takim przeciągu, można powiedzieć, północ-południe.
Presja na zmniejszenie uciążliwości zapachowych jest tym większa, że regionalna instalacja funkcjonuje w pobliżu zabudowy mieszkaniowej. A koncepcja osiedla na 1000 mieszkań o powierzchni około 50 metrów każde została teraz zmodyfikowana przede wszystkim pod względem wysokości obiektów.
To jest bardzo niezwykły i wyjątkowy moment, że można w ogóle taki duży kawałek terenu zaprojektować. Ponad 6 hektarów. Ta koncepcja mieszkaniowa pierwsza była z bardzo wysokimi budynkami ze względu na przepiękne widoki w kierunku Tatr czy w kierunku Gorców. Potem zmieniliśmy i ten drugi wniosek jest dużo mniejszy, ale ma 16 metrów tylko wysokości zabudowa i on jest zaprojektowany w takiej formie samowystarczalnego miasta 15-minutowego, które swoim wypełnieniem usługami wszelakiego rodzaju, począwszy od publicznych, biblioteki, czy domu kultury, czy przedszkola, a skończywszy na mieszkaniach, może wypełnić ten kawałek terenu Nowego Targu i stworzyć nową jakość, nową tożsamość miejsca.
Projektanci podnoszą, że rewitalizacja terenów poprzemysłowych jest najnowocześniejszym i korzystnym dla miasta trendem, a w tym konkretnym przypadku żal byłoby zmarnować potencjał miejsca, pozostawiając na nim zrujnowane, ogromne i niespełniające żadnych wymogów obiekty. Radni natomiast zwracali uwagę na niedostatek miejsc parkingowych przewidzianych w koncepcji.
Na tak dużym terenie jesteśmy w stanie spełnić wszelkie normy i współczynniki parkingowe, czy to Jeden na jedno mieszkanie, czy nawet półtora. To koncepcja była bardzo wstępna po to, żeby ten wniosek mógł przejść przez Radę Miejską i dzięki łaskawości radnych mogłaby być procedowana zmiana studium i utworzenie nowego planu tutaj. Także to jest kwestia tylko i wyłącznie projektu.
O ile zamysł osiedla zmienił się niewiele, tak od pierwszej prezentacji tej koncepcji nastawienie radnych zmieniło się wyraźnie. Wychodzi od nich teraz propozycja odbycia wizji w terenie, nawet sugestia, by burmistrz Nowego Targu podjął rozmowy z wójtami sąsiednich gmin, zastanawiając się wspólnie z nimi, gdzie można przenieść Podhalański Park Recyklingu i odblokować tym samym dla innych celów piękny obszar.